Pieśni mają wskazać na większą rzeczywistość. To, co tutaj głosimy, to nie głosimy siebie, nie głosimy jakiegoś budynku, organizacji, ale Chrystusa, który wyciągnął na krzyżu ręce, zginął, chociaż nie zasłużył na to, to my zasłużyliśmy po to, abyśmy właśnie mieli pokój, abyśmy mieli cel, abyśmy wiedzieli, ile jesteśmy też warci i abyśmy też wiedzieli, jaką wielką godność nam dał Bóg, kiedy nas stwarzał. Nie musimy szukać tej godności, nie musimy jej pragnąć i innym się przypodobać. Bóg już stworzył nas pełnymi szacunku. To my ten szacunek depczemy cały czas. Dlatego zapraszam wszystkich przechodzących, zatrzymajcie się. Kościół uliczny chce wskazać na tego Stwórcę, który uczynił was godnymi, uczynił was, otoczył was szacunkiem, który ludzie nie są w stanie dać. On to właśnie daje. Zapraszamy na Kościół Uliczny.